Masz, masz, ja... Ale masz film. Masz na trzy i pół miesiąca. Trzy i pół miesiąca masz, człowieku. I zobacz, jak ty się zachowujesz. Zobacz. Tylko to, tylko to cię interesowało. W napadach szału. Widziałeś? No baw się. Baw się szybciej. A gdzie jest takie puste? Wyrzucone?
Mhm.
No to ładnie.
No wiem, nie pomyślałam. Zaraz to będzie puste.
No ale okienko ma, tam to miało urwane, jeszcze rękę mógł wkładać. No ale ja ci nie będę kiwał, weź se w ręce i se kiwaj. Co? O, zobacz. Zobacz, jak ty się zachowujesz. Jak się zachowywałeś, bo zobaczysz, już nie zobaczysz dzisiaj filmu. Jutro ci go wyświetlę. Dobra, minutę starczy! Widziałeś, jak się musiałem zdenerwować? Eee, żeby się uspokoić? Eee? Eee? Hmm? Eee? Nie bój się, twardym trzeba być. Żebyś nie mówił później, że masz choroby lękowe przez ojca. Co, żeś matki cycki zobaczył?